Powiększa przewagę w pucharowej klasyfikacji nad Simonem Ammannem, jest o jedno oczko przed nim na miejscu drugim. No i to, co cieszy nas najbardziej, na najwyższym stopniu pucharowego podium po raz drugi Kamil Stoch, 23-letni skoczek z Zębów, odkryty kiedyś do skakania przez Zbigniewa Klimowskiego, obecnie asystenta Łukasza Kruczka w naszej reprezentacji. Wygrał na Wielkiej Krokwi w Zakopanem, a dzisiaj zwycięża na Vogtland Arena w Klingenthal. W październiku ubiegłego roku, nie tak dawno, na zakończenie sezonu letniego, kiedy tak cieszyliśmy się ze znakomitych skoków polskich reprezentantów, kolejność tutaj na podium w Klingenthal była bardzo podobna. Wygrał Kamil Stoch przed Tomasem Morgensternem. Później trochę narzekaliśmy, że gdzie jest ta forma z lata, co się stało z polskimi skoczkami. Bardzo proszę. Klingenthal i mamy powtórzony także znakomity wynik. No, w tamtym konkursie pechowo zdyskwalifikowano Adama Małysza, bo być może także byłby w czołówce. Dzisiaj jest siódmy, także nie ma powodu do narzekań. Adam Małysz, 33-letni, przecież już nie młody zawodnik, od 11 lat. No, a jeśli doliczymy ten jego pierwszy wyskok, 96-97 rok, można powiedzieć, że 13. sezon na najwyższym światowym poziomie. No, o takich wynikach chyba nie może mówić żaden skoczek. Noriaki Kasai także jest blisko, także w czołówce, ale przecież nie są to lokaty aż tak dobre, jak te, które osiąga Adam Małysz, który w międzyczasie czterokrotnie odebrał kryształową kulę za zwycięstwo w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. No, jeżeli chodzi o Kamila Stocha, godna podziwu skuteczność w swojej karierze do tego sezonu. Tylko 3 razy był w czołowej dziesiątce Pucharu Świata, nigdy nie był na podium. W tym sezonie w zimowym Pucharze Świata dwukrotnie na podium i od razu na jego najwyższym stopniu. No, kiedyś taką skuteczność miał Matti Nykänen, 76 razy w historii na podium w zawodach Pucharu Świata, z czego aż 46 na najwyższym stopniu. No i Mazurek Dąbrowskiego dla Kamila Stocha.
Jakże miły ten obrazek, polski skoczek przed zawodnikami, przed Tomasem Morgensternem, przed Simonem Ammannem na najwyższym stopniu w zawodach Pucharu Świata. 10 dni temu Kamil Stoch wygrał na Wielkiej Krokwi. Dzisiaj zwycięża w Klingenthal. Ogromne, ogromne gratulacje i brawa. Adam Małysz dzisiaj siódmy. Kolejne pucharowe zawody już w najbliższy weekend na mamucim obiekcie w Oberstdorfie. Ja na dzisiaj dziękuję już Państwu za uwagę. Oddaję głos do naszego studia.
Dziękuję, Stanisław Snopek komentował dla Państwa dzisiejsze zawody w Klingenthal. Tak szczęśliwe dla Kamila Stocha, którego jeszcze widzimy na podium tego konkursu. Kamil Stoch, drugie zwycięstwo w karierze tego zawodnika i zadajemy sobie gdzieś oczywiście wszyscy pytanie, na które chcemy odpowiedzieć. Chcemy wiedzieć, że odpowiedź jest twierdząca. Czy Kamil Stoch zdoła utrzymać tę formę na Mistrzostwa Świata w Oslo?
Zdoła utrzymać, ponieważ to wszystko układa się prawidłowo. To bardzo dobre lato, 4 miesiące, okres.